Hej, spędź z nami dzień na Arubie. Jest godzina dziewiąta. Najpierw odbieramy skuter, bo pierwszą część dnia chcemy przeznaczyć na eksplorowanie wyspy. Kosztował osiemdziesiąt dolarów za dzień. Pierwszy punkt i od razu wielkie wow. Nie spodziewaliśmy się czegoś takiego. Na Karaibach co prawda już byliśmy, ale ta plaża była jedną z ładniejszych, jakie widzieliśmy. Nazywa się Divi Beach. Było naprawdę przepięknie. No dobra, spędziliśmy tu trochę czasu i jedziemy do następnego punktu. Po drodze robimy jeszcze krótki przystanek na kawkę w Starbucksie. I to był wietrzny dzień! Dosłownie urywało łeb, co możecie zobaczyć. Na Arubie są jakieś crazy ilości kaktusów. I jeszcze więcej kaktusów. I jeszcze więcej kaktusów. A później kolejna plaża, Baby Beach, uważana przez lokalsów za najładniejszą. Ale na nas zrobiła nieco mniejsze wrażenie pomimo niesamowitego koloru wody. Ale no kurczę, te tłumy ludzi, no to jednak nie dla nas. Spadamy. Przejechaliśmy całe południowe wybrzeże wyspy. Było naprawdę całkiem uroczo. A teraz czas na obiad. Akurat byliśmy w pobliżu statku, więc zjedliśmy tam. Oddajemy skuter i łapiemy się jeszcze na krótką przejażdżkę buggy. Teraz czas na część drugą. Chyba jesteśmy jedynymi ludźmi, którzy kupują dzień w resorcie i płyną tam o piętnastej. No i tu nie możemy nie wspomnieć o tym skamie na skalę światową. Czy wam też Aruba się kojarzyła jako wyspa z flamingami? Mhm. To jest chwyt marketingowy. Tam są flamingi rzeczywiście, ale są tylko w prywatnym resorcie i dodatkowo mają podcięte skrzydła, żeby nie odlecieć. Przeżyliśmy szok. Resort był piękny, wiadomo, plaża też, ale no miałam lekki mindfuck po tym, co się dowiedziałam. Ciekawostka. Na Bonaire, wyspie tuż obok, wygląda to tak. Niezły marketing ktoś zrobił. Dajcie znać, kto też żył w takim błędzie. No dobra, spędziliśmy miło dzień, poczytaliśmy sobie książki. Czas wracać, bo zaraz ostatnia łódka.
Powrót był bardzo wesoły. W ogóle zobaczcie, jakie mamy fajne machi machi stroje.
Potem szybkie ogarnięcie się na statku i kolacja, a potem czas na spacer po okolicy.
Po
Poszliśmy do portu, tam były nawet jakieś pokazy, ale jednak zmęczenie słońcem i wiatrem dały o sobie znać.
Jeszcze szybko.
Szybka obczajka, co się dzieje na statku. No i tyle.
No i
Dzięki, że spędziliście z nami ten dzień.